Sun is shining, but the rain is welcome too. Friends are nearby, don't need another view. Time is not on my mind, but then it's you. Oh, I love it when the love comes around, and then I remember.
Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym daily vlogu. Ja dzisiaj wstałam o godzinie 7, ponieważ nie udało mi się wczoraj dokończyć vloga. Niestety byłam tak zmęczona, że stwierdziłam, iż wolę to zrobić rano. Jest teraz godzina 9 i zobaczcie, ja już jestem pomalowana. Wyszedł mi trochę mocny makijaż, a to dlatego, że eksperymentowałam z paletką Hudy, ale strasznie podoba mi się efekt. Jestem w tej nowej sukience z H&M-u i dzisiaj mamy w planach przede wszystkim chill out, zwiedzanie i wiecie, takie bycie w Władysławowie jako turysta, ale być może wieczorem pójdziemy na imprezę. Nie jest to jeszcze do końca pewne, ale istnieje takie prawdopodobieństwo, dlatego stwierdziłam, że ten makijaż mi totalnie nie przeszkadza. Na razie na ustach mam balsam z Oriflame. Jeżeli będziemy gdzieś wieczorem szli, to oczywiście pomaluję już usta pomadką. Nie jest to jeszcze jakiś bardzo mocny makijaż, chociaż wydaje mi się, że o godzinie 10:30, jak będę szła na pociąg, to jest to dość ciekawy makijaż na tą porę, ale mimo wszystko jestem bardzo zadowolona. Przed nami kolejny upalny dzień. A teraz się do Was odezwałam, ponieważ zapisuje mi się film. Za chwilkę go wyślę, opiszę, zrobię miniaturkę. Także zgaszę laptopa i wyjdę na spokojnie z domu. Jeszcze muszę się spakować, ale najważniejsze, że jestem już ogarnięta. Zostało mi tylko do założenia buty, bo przecież żadnej kurtki nie zabieram, żadnego swetra, bo nic takiego w lecie nie potrzebuję. I cieszę się, że udało mi się wyrobić i cieszę się, że właśnie udało mi się zebrać, pomalować, bo powiem Wam, że dziś miałam taką myśl, że okej, najwyżej nie zrobię makijażu, pójdę po prostu tak lekko ogarnięta, bo i tak mamy piękną pogodę, więc chcę się lekko opalić na twarzy. Nie za dużo, wiadomo, mam filtr, ale zawsze. I najwyżej po prostu postawię film jako priorytet, bo chciałabym, żeby on dzisiaj się pojawił. I wczoraj niestety nie zdążyłam wrzucić intra i powiem Wam, że jestem średnio zadowolona z tego intra. Jeszcze muszę przemyśleć, czy nagram nowe, czy wrzucę tamto, czy właśnie ono się pojawi na przykład, nie wiem, jutro jak wrócę, jeżeli nie wrócę późno, to wszystko się okaże i nie wiem dlaczego, ale zawsze jak pomaluję się podkładem, to w tym miejscu mnie nos swędzi. Nie wiem, o co chodzi i to nie ma nic w związku z tym, że ten podkład z Rosji mnie uczula, bo nie, tylko po prostu z jakimkolwiek podkładem się nie pomaluję, zawsze mnie to jedno miejsce strasznie swędzi. Więc jeżeli zobaczycie na vlogu, że tutaj lekko drapię, to się proszę nie zdziwcie, ale właśnie to jest takie moje strategiczne miejsce, które gdzieś tam staram się omijać podkładem, ale mimo wszystko zawsze mnie gdzieś to łaskocze. Za chwilę skóra się przyzwyczai, nie będzie problemu. Dajcie znać, czy macie też takie miejsca, że jeżeli was na przykład swędzi twarz, to zawsze w konkretnym miejscu.
Mam tylko nadzieję, że mi dzisiaj ten makijaż przetrwa do wieczora. Oczywiście wzięłam kosmetyki, wzięłam rzeczy najważniejsze do siostry i niestety biorę plecaczek i biorę torbę, taką tą moją dużą z mojito, ale torbę u siostry zostawię, bo jak przyjadę do Władysława, odezwę się do Was i wtedy pójdę do mojej siostry, zostawię rzeczy i poczekam na nich, bo oni też mają jakieś plany i chyba o 12 oni będą już dostępni, bo muszą jeszcze coś tam zrobić. I wtedy wyjdziemy na miasto prawdopodobnie. Chociaż jeżeli chodzi o plan działania, to pewnie dowiemy się wszystkiego tak na bieżąco. Jestem już przy tunelu w Redzie. Mam jeszcze 10 minut do pociągu, ale niestety muszę iść na światła, bo nie chcę ryzykować, gdyż moja babcia, jak była u mnie w czwartek, opowiadała mi, że niestety jedna z wind w tunelu nie działa. A wiecie, nie chcę marnować czasu na to, że pójdę w połowę tunelu, potem się okaże, że druga winda jest nieczynna i będę musiała się wracać. Wolę już iść po prostu bezpośrednio na światła. Dzisiaj pogoda jest zupełnie inna, słuchajcie. Nie jest tak gorąco. Ja wiem, że jest dopiero 10:30 mniej więcej, ale kurczę, wczoraj było dosłownie piekarnik, a dzisiaj jest taki chłodny wiatr. Nawet tak badawczo patrzę, czy kamera mi się nie przewróci. I dodatkowo, słuchajcie, to powietrze nie jest takie gorące, jak było wczoraj. Może około południa się nagrzeje, ale miejmy nadzieję, że nie będzie aż takiego skwaru, bo wczoraj to był dosłownie piekarnik, patelnia, możecie to nazywać jak chcecie. Natomiast dzisiaj mam wrażenie, że naprawdę to powietrze jest inne i troszkę chłodniejsze. Więc może będzie to naprawdę przyjemny, fajny, ciepły, letni dzień. I mam nadzieję, że nie będzie opóźnienia pociągu i naprawdę stresuję się tym, że nie wsiądę do pociągu, że mi się nie uda, że będzie po prostu milion ludzi, że pan konduktor nie będzie chciał mnie zabrać. I wiecie co? To podróżowanie jest naprawdę tragiczne. Jak autobusami się nie boję, SKM-kami się nie boję, tak tutaj czuję taki lęk i niepewność tego, czy w ogóle pojadę. A przede mną, kurczę, fajny dzień i powinnam myśleć o rzeczach pozytywnych, ale na razie nie potrafię się na tym skupić. Mam nadzieję, że ten kadr nie będzie jakoś wybitnie super ciemny, bo ja też, wiecie, razi mnie słońce i już wiem, czego zapomniałam. Zapomniałam okularów przeciwsłonecznych, bo oczywiście wyjęłam je z plecaczka, żeby ich nie nosić tak na co dzień, bo wcześniej nie było pogody. I zostawiłam je w domu. Super. Teraz mi się przypomniało, a tak się zastanawiam, czego zapomniałam, bo tak ze sobą mam wszystko i ciekawe, czy będziecie widzieć, bo tutaj mam plecaczek, a jeszcze mam z przodu powieszoną torbę, w której mam rzeczy właśnie na przebranie i tą dużą torbę z mojito, tak jak wam mówiłam, zostawię u mojej siostry, żeby ją nie dźwigać, a oczywiście cały mój majdanek do nagrywania mam ze sobą w plecaczku. Dobra, ja nie przedłużam, bo naprawdę boję się, że nie zdążę na pociąg, bo nie wiem, ile będę czekać na światła, ale oczywiście korek na Hel jest niesamowity, właśnie jedzie PKS na Hel i, a nie, do Pucka, bo to jest 656.
I tak kiedyś była u nas linia 666 na Hel, ale niestety już nie kursuje. I jeżeli chodzi właśnie o korek, to cieszę się, że jadę pociągiem, bo powiem wam, że w tym korku to bym jechała zamiast 40 minut tak dobre półtorej godziny, jak nie więcej. Więc wszystkim, którzy jadą na Hel właśnie samochodami, to szczerze, szczerze współczuję. Jest 11:15 i ja zamiast odzywać się do was z Władysławowa, odzywam się do was z Wejherowa Śmiechowa. Zapytacie, jakim cudem. Okazuje się, że niestety pan konduktor mnie nie zabrał, pomimo tego, że miał zgłoszenie. Niestety stwierdził, że on tego zgłoszenia nie dostał i jest pełny pociąg i nie ma opcji, żebym się zabrała. Nie każcie mi tego komentować. Próbowałam, prosiłam, dyskutowałam, nic nie dało, więc najpierw pomyślałam, żeby po prostu pojechać bezpośrednio do Gdyni, bo w Gdyni jest dużo większa szansa na to, że wsiądę. Ale potem jak zobaczyłam, jak rzadko mam autobusy w stronę Gdyni i zobaczyłam od razu, że mam autobus w stronę Wejherowa, więc mówię, okej, to jest nawet lepszy pomysł w sobotę. Podjadę do Wejherowa, podjadę SKM-ką i będę już na dworcu w Gdyni, tylko przejdę sobie na peron dalekobieżny, znajdę peron, na którym jest właśnie pociąg i pojadę z Gdyni pociągiem, więc zamiast o godzinie 11:30 będę około godziny 13:30. Już moja siostra oczywiście się wkurzyła i pisała, że po prostu spotkamy się na dworcu i pójdziemy sobie od razu na spacer, na obiad i tak dalej. Na szczęście mam małą torbę, więc nie jest to jakiś duży problem, wiecie, żebym po prostu chodziła z nią po mieście. Najwyżej poproszę siostrę, żeby ją powiesiła z tyłu. To też nie jest duży problem, ale ja chyba coś podświadomie czułam, bo nie wiem, czy zauważyliście, ale od wczoraj wam mówiłam, że mam Pietra, bo wiem, jak wygląda sezon i nie wiem, czy się zmieszczę i tak dalej, i tak dalej. I się okazało, że miałam rację. Jeszcze taka drobna porada dla osób, które przyjadą na wakacje właśnie do Trójmiasta i chciałyby odwiedzić Władysławowo i Hel, Puck, to wsiadajcie proszę do tych pociągów dalekobieżnych bezpośrednio w Gdyni Głównej, tam gdzie pociąg zaczyna swój bieg, tam macie największe szanse, że wyjdziecie, bo potem już na kolejnych stacjach jest po prostu istna tragedia. Dlatego polecam wam taka rada. Oczywiście zgłoszę tą sytuację, ale ją trzeba będzie zgłosić dopiero w poniedziałek, jak pewnie biura będą czynne. Teraz szczerze mówiąc nawet nie mam do tego głowy ani czasu, ani ochoty, bo muszę się jak najszybciej dostać do Władysławowa. Dobrze, że wiecie, ja tutaj lokalnie wiem, gdzie podjechać, co zrobić, którędy będzie szybciej w sobotę, bo w sytuacji, gdyby to była osoba właśnie, która nie jest miejscowa, to mogłaby mieć problem. I przepraszam za te dźwięki, ale schowałam się w budce, ponieważ niestety cofam to, co najmniej w Wejherowie już jest patelnia, no bo jest prawie południe i już to powietrze jest zupełnie inne i strasznie, Strasznie grzeje, więc mam nadzieję, że we Władysławowie od morza będzie dużo, dużo chłodniej. A teraz trochę zabijam czas, bo wiecie co, mamy jeszcze 10 minut do pociągu, więc troszeczkę się nudzę. Co prawda musiałam wyciągnąć kijek, bo tutaj w Wejherowie nie ma gdzie was postawić. Nie wiem, ostatnio mi się na tej skrzyneczce tam przy kasach udało was ustawić, a dzisiaj coś mi się kamera wywracała, nie wiem czemu. Ale mówię, dobra, mam kijek, mam czas, to nagram się z ręki. Ciekawe, czy wam się te kadry podobają. Więc dzisiaj macie vlog typowy, co zrobić, kiedy konduktor was nie chce w pociągu. Och. Ciekawe, co jeszcze dzisiaj się wydarzy, naprawdę. Dotarłam do Władysławowa, co prawda dużo później, bo jest 13:30, ale udało się. Chciałabym z tego miejsca podziękować panom konduktorom, którzy byli przemili. Wsiadłam w Gdyni bez problemu, dojechałam i obsługa była naprawdę rewelacyjna. Teraz przyszliśmy się czegoś napić, bo w sumie jest tak gorąco, ja zapomniałam się w ogóle wziąć wody i wiecie, ogarnąć coś do picia, bo myślałam, że będę tuż dużo szybciej, więc teraz moja siostra tam zamawia lemoniady i poprosiłam właśnie bez cukru. Była lekko zdziwiona, ale to jest taki mój patent ostatnio, żeby właśnie mieć fajny napój i w miarę zdrowy. Jest ciepło, ale tutaj w Władysławowie jest przyjemnie. Zaraz idziemy nad morze i mamy tutaj <laughs> zaplanowane różne fajne atrakcje, więc oczywiście będę Wam tutaj wszystko na bieżąco nagrywać. Jest bardzo, <laughs> bardzo ciepło, tak, aż się chce strasznie pić i mam nadzieję, że spędzimy miło dzień. I tutaj siostra mi podpowiedziała, że wieczorem idziemy na imprezę, więc będzie naprawdę fajnie, będzie wesoło. Oczywiście będę musiała poprawić <laughs> makijaż, bo on nie przetrwa do wieczora, więc będzie trzeba zmyć twarz i podkład i nałożyć jeszcze raz. Jedynym, no, wiecie, minus jest taki, że mam ze sobą tą torbę z rzeczami, bo nie miałam jej jak zostawić, ale cieszę się, że się udało i że jestem już, bo już naprawdę miałam w pewnym momencie takie myśli, że nie dojadę dzisiaj do tego Władysławowa. I zobaczcie, jakie to jest po prostu masakryczne. A też już wiem, do kogo złożyć skargę, bo rozmawiałam właśnie z tym przymiłym panem konduktorem i mi powiedział, że skargi właśnie do ich spółki nic nie dadzą, bo oni w sumie to mają gdzieś ludzi, dosłownie, więc wiadomo, gdzie trzeba złożyć skargę, do właśnie marszałka województwa, a że marszałek województwa jest z Redy, więc o, kamera mi się trzęsie, a że marszałek województwa jest z Redy, więc znam go z widzenia, więc umówię się na spotkanie i wtedy wszystko wyjaśnię i mam nadzieję, że sytuacja się rozjaśni i będzie po prostu wreszcie jakiś porządek, bo sytuacja, kiedy, wiecie, osoba z niepełnosprawnością zgłasza przejazd i jest niezabierana, to jest po prostu jakiś absurd i nawet nie chcę o tym myśleć. Teraz chcę miło spędzić czas, więc uciekam, będą przebitki z morza i później się do Was odezwę.
Jesteśmy właśnie na obiedzie, ale tak wiem, mam czerwoną rękę. Niestety trochę się spiekłam, bo jest naprawdę gorąco. Chociaż tutaj nad morzem to powietrze jest takie przyjemne, rześkie. I jeżeli chodzi o filtr, to powiem Wam, że to jest zabawne, ponieważ filtr Iwonu fajnie działa na twarz. Jak widzicie, nie mam żadnego podrażnienia, żadnego czerwonego. Natomiast na ręce nie działa. Będę musiała sobie kupić chyba holikę, ponieważ widzę, że coś nie działa tak jak trzeba. I teraz czekamy na obiad. Ja sobie zamówiłam łososia z pieca, do tego frytki i mam teraz <laughs> bardzo dużo picia, bo mam zimny kompot i gorącą miętę do ryby, więc teraz sobie odpoczywamy. Jeszcze mamy zamiar zajrzeć do wesołego miasteczka, bo przyjechało do Władysławowa, więc zobaczymy, co tam. A to stałe, a stało coroczne siostra mi poprawia. Widzicie, jak ja ogarniam rzeczywistość? Serio, przez to dzisiejsze zamieszanie i ciepło ja po prostu nie funkcjonuję. Więc poprawiam, że jest to stałe wesołe miasteczko, które jest tutaj we Władysławowie, więc pójdziemy zobaczyć, co tam będzie ciekawego i może z jakiejś atrakcji skorzystam. Nie wiem, ciężko powiedzieć. I widzieliście motylarnię, którą nagrała moja siostra. Jestem ciekawa, co tam się nagrało, bo jeszcze nie oglądałam. Niestety nie mogłam tam wejść, ale to wiadomo, że to jest taki namiot, tam był piach, jak mogliście zobaczyć, więc nie było warunków, ale to, że taka atrakcja pewnie sezonowa, podejrzewam.
12 seconds later.
Okej, skonsultowałam to. Namiot najprawdopodobniej stoi cały rok, ale atrakcja jest sezonowa i na zimę te motyle zabierają, więc wiadomo, że to tak nie musi być w pełni dostosowane. Fajnie by było, jakby wszystko było dostosowane, ale wiecie, niestety żyjemy w takim, a nie innym czasie, więc cieszę się, że z większości atrakcji mogę skorzystać. Teraz naprawdę trzeba się ochłodzić, dlatego jesteśmy w budynku, gadamy sobie, pijemy i zaraz sobie zjemy. Oczywiście jak będzie moja rybka, to też Wam pokażę, jaka będzie wyglądać. Więc mam nadzieję, że będzie smacznie. Jesteśmy w ogóle w gospodzie u Tak, gospoda u chłopa, jeżeli się nie mylę. Napiszę wam tutaj na dole, jeżeli się pomyliłam. Bo naprawdę dzisiaj z moją koncentracją jest ciężko, a jeszcze przed wieczorem trzeba będzie odpocząć, więc myślę, że już na spokojnie z domu się do was odezwę. Jest po 19 i przed chwilą dotarliśmy tutaj do mojej siostry. Trochę nam się zeszło na tym spacerze, tym bardziej, że jeszcze zahaczyliśmy o Luna Park i robiliśmy taki mały rekonesans i ja skorzystałam na razie jedynie z gabinetu luster, ale rozmawiałam z panami, którzy są odpowiedzialni za to koło widokowe takie, które często mamy w Gdyni, w Gdańsku i tutaj co prawda nie ma oszklonego wagonika, ale są zabezpieczenia i jak najbardziej mogę z niego skorzystać, więc na pewno jeszcze się tam przejdziemy kiedyś i na pewno zobaczę, wiecie, całe Władysławowo i całą zatokę właśnie z lotu ptaka, więc bardzo mnie to cieszy i muszę wam powiedzieć, że pomimo tego, że było bardzo, bardzo ciepło, to chyba mi już czerwone zeszło. Teraz zaczyna mi się brązowieć ta ręka i mieliśmy naprawdę fajny dzień. Teraz jesteśmy porządnie zmęczeni, więc czas na odpoczynek. Ja muszę poprawić twarz i wtedy jak się ogarnę, to wieczorem wychodzimy. Jeszcze nie wiemy, czy idziemy do klubu na imprezę, czy pójdziemy sobie na jakiegoś drinka. To się wszystko okaże z czasem, na co będziemy mieli siły i ochotę. Ale mieliśmy naprawdę fajny dzień i powiem wam, że już o całej tej porannej sytuacji prawie zapomniałam, ale też ten dzień wydaje mi się okropnie długi. I bardzo się cieszę, że się wyrwałam, że mogłam się troszeczkę, wiecie, oderwać od spraw codziennych, pospędzić czas cały dzień z siostrą. To jest dla mnie naprawdę bardzo ważne, bo tak jak mówiłam, wiecie, każdy z nas pracuje, ma mało czasu i takie chwile naprawdę warto doceniać. I w sumie to jest chyba dobry sposób, żeby, wiadomo, że w tygodniu się spotkamy tam na krótko, ale nie na jakieś, wiecie, dłuższe spotkania, tylko właśnie sobie ustalamy 2 razy w miesiącu takie większe spotkanie, gdzieś na cały dzień, albo na jakieś nocowanie, albo idziemy gdzieś na imprezę, żeby właśnie ten czas był taki bardziej jakościowy. A przed nami jeszcze koncert, bo na koncert ich to ja idę też z siostrą, więc będzie fajna razem przygoda, wiecie, w Operze Leśnej, więc to też jest super, już się nie mogę doczekać. I jak pomyślę, że to jest 2 tygodnie, słuchajcie, jutro będzie równo 2 tygodnie do koncertu, to aż ciężko mi w to uwierzyć. I jeszcze nie wiem, a co zrobię, ponieważ wczoraj jak byłam w Auchan, już wam tego nawet nie mówiłam, to słuchajcie, okazało się, że Jest termin na coś, co chcę zrobić i nie wiem, czy zrobię to przed koncertem, czy nie. Małą metamorfozę, więc troszkę się zastanawiam i muszę to po prostu gruntownie przemyśleć, czy będzie mi się opłacało to robić wcześniej, czy chcę na koncert, czy po koncercie. I myślałam, że właśnie pójdę z tą metamorfozą w połowie lipca, a tutaj się okazało, że w innym miejscu mam inne terminy. I widzę, że nawet włosy mi się rozwaliły, więc będę musiała się uczesać, wiecie, ogarnąć, zmyć twarz, poprawić podkład i wszystko będzie gites. Dlatego ja chyba teraz uciekam już do środka, bo na mnie czekają, pójdę do toalety, wiecie, ogarnę się i jeszcze się na pewno do was odezwę.
We got time on our side. We're in a state of hope. I need you on my fire. I want you to know that every time you're away, I long for you so much I can find my way. We got everything here, at least to stay alive. And the time that we share makes it all worthwhile.
Jestem ciekawa, czy w ogóle będzie mnie słychać z tym mikrofonem. Postaram się mówić bezpośrednio. Jest teraz dużo ciszej, bo jak wyciągałam kamerę, wybija godzina 1 w nocy i słuchajcie, DJ skończył zabawę. Teraz tylko leci muzyka z baru i można oczywiście wypić sobie drinka, wypić sobie piwo. Nie wiem, czy będziemy się przypadkiem za chwilkę zawijać. Liczyłam, że ta impreza będzie dużo dłuższa, bo okazuje się, że w tym właśnie klubie No Name, bo nawet nie wiem, jak on się nazywa, bo nie miał konkretnego szyldu, jak wchodziliśmy. Oprócz bardzo ładnego wystroju i bardzo dobrego oświetlenia, który służy mi podczas właśnie nagrywania czy robienia stories, to słuchajcie, impreza jest od godziny 17 do godziny 1 w nocy, więc troszeczkę słabo. Jestem ciekawa, czy będzie ten klip się nadawał. Mam nadzieję, że tak. I ja myślę, że w ogóle w tym miejscu chyba dzisiaj zakończę już vloga. Mam chyba naprawdę dużo materiału. I też chcę się pobawić, spędzić jeszcze czas właśnie z siostrą, z jej chłopakiem i wiecie, nie skupiać się na nagrywaniu. I pomyślałam, że zakończę w takim nietypowym miejscu, będzie naprawdę super. Zaraz oczywiście to odsłucham, czy w ogóle cokolwiek słychać, więc miejmy nadzieję, że tak. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas i bardzo miło oglądało wam się mojego vloga. Z tego miejsca bardzo serdecznie dziękuję wszystkim, którzy mnie oglądają, lajkują, komentują, subskrybują oraz udostępniają. Jesteście niesamowici, a nagrywanie dla was to czysta przyjemność. Dziękuję również wszystkim, którzy mnie wspierają, zarówno na Patronite, jak i tutaj bezpośrednio na YouTubie. I możecie to zrobić poprzez opcję wesprzyj lub poprzez opcję podziękuj. Jest to taki jednorazowy napiwek. Za wszystkie wpłaty będę wam bardzo wdzięczna, bo pozwala mi on rozwijać mój kanał oraz inne moje media. Dziękuję za oglądanie. W kolejnym filmie widzimy się już niedługo. Trzymajcie się, cześć!
Sun is shining, but the rain is welcome too. Friends are nearby, don't need another view. Time is not on my mind, but then it's you. Oh, I love it when the love comes around, and then I remember.